Film i kino, no to Kleo, no to, tylko jak to było? Jakoś po swojemu będzie. Moje życie jest jak film, pełne będą sale kin. Moje życie jest jak gra. Witam to ja, witam to ja, witam to ja, haha. No chłopaki, no jakby mogło nie być chłopaki. Pozdrawiam Munia Staszczyka. Uhuhu. Chłopaki, uhuhu. Nie płaczą, uhuhu. Chłopaki. I czekajcie, ale tu jest sam refren tylko. Nie, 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 o nie, nie, nie. Dum, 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 pum, blum, blum. <laughs> Kiler. Kiler, już tylko kiler. I co? Muszę przypomnieć te słowa, przepraszam. Zatańcz. No to piosenka, z której również wziął w teledysku Bogdan Łazuka, czyli moja. Zatańcz ze mną chwilę jedną, świat nam tylko dał. Zatańcz ze mną, bo tę jedną chwilę pragnę ci dać. Woo.